To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs kwalifikacyjny do zawodów sobotnich w Engelbergu. Wygrywa Ryoyu przed Zajcem, Herlem, Johanssonem, Stochem, Lindvikiem, Peterem Prevcem, Pejerem, Granerudem i Geigerem. Ogólnie rzecz biorąc, wiem, że jest późno i ostrzegam od razu, że nie będzie to jakieś mega szczegółowe i mega merytoryczne omówienie i konkurs kobiet zostanie potraktowany niestety po macoszemu, bo oglądałem go bardzo fragmentarycznie, a wszystkie inne zawody typu Puchar Kontynentalny jednak zostanie omówiony jutro. W każdym razie wygrywa Ryoyu. Nie było rewelacji na treningach jakiejś niebywałej, a jednak tutaj Ryoyu okazuje się najlepszy wedle bookmacherów. Najlepszy w tym momencie skoczek, bardzo długi skok, nie tak genialne noty jak Zajc, ale całościowo, no to nie było aż tak dobre lądowanie, trochę sztywnawe być może, tak można to określić, ale bardzo dobry występ i kolejne wygrane kwalifikacje, jeśli chodzi o Ryoyu. I ogólnie jeśli miałbym opisać całe kwalifikacje, no to tam warunki trochę bardziej szalały niż w treningach i było widać wyraźnie takie fale, no może bardziej na początku, bo po obniżeniu belki no to raczej było równo, z wyłączeniem może Petera Prevca, ale tak chociażby Volgenant dół ponad metr na sekundę, czy to Keiichi miał mocno z tyłu, czy Huber miał mocno z tyłu, a chociażby Stękała dość dobrze pod narty, delikatnie pod narty, ale okolice zera powiedzmy. To samo chociażby Wąsek, to samo Kytosaho, Dean, Aschenwald. No było kilku zawodników, którzy właśnie trafili lepiej i niektórzy, no, no Volgenant się jednak wybronił i nie dziwię się, że się wybronił, bo jednak w Pucharze Kontynentalnym troszeczkę pokazywał, mówiąc delikatnie, jeśli chodzi o swoje możliwości i być może właśnie był na tyle silny, żeby się przeciwstawić takim warunkom. Wracając do omawiania, drugi Zajc, fantastyczne noty, sto trzydzieści sześć i pół metra, pięćdziesiąt siedem i pół punkta od sędziów, ale nie dziwi mnie to, bo to było piękne lądowanie, taki bardzo ładnie zaznaczony tele, telemark i sztywnie utrzymany, nie gdzieś tam, że te narty prawo, lewo, góra, dół, tylko jednak był to piękny, klasyczny telemark. Trzeci Jan Herl, bardzo, bardzo dobry występ, czwarty Robert Johansson, mogę powiedzieć to samo i piąty Kamil Stoch, który jeśli chodzi o reprezentację Polski, no prezentował się bardzo dobrze. No i to w zasadzie tyle można powiedzieć właśnie o Kamilu Stochu w kontekście całej reprezentacji Polski, bo Stoch po prostu skacze wciąż na bardzo dobrym poziomie, nie mega rewelacyjnym jak na tego zawodnika, jak na całą stawkę światową, ale jednak na bardzo dobrym i w miarę powtarzalnym poziomie. Szóste miejsce Marius Lindvik, znów bardzo dobry występ Peter Prevc. Jestem ciekaw, czy te kilka punktów dodanych za wiatr faktycznie oddawało to, co się działo w powietrzu, jeśli chodzi o Petera Prevca, bo to był skok bardzo dobry i jak na obecnie Petera, no to całkiem fajne lądowanie. Ósmy Pejer, jeden trening wygrany i wydaje się, że naprawdę Pejer jest w bardzo dobrej formie. Jestem ciekaw, czy ta forma będzie dalej rosnąć i będzie można go rozpatrywać jako potencjalnego kandydata nawet do podium turnieju czterech skoczni, czy raczej to gdzieś tam zacznie powolutku uciekać wraz z końcówką weekendu, ale no zobaczymy. Dziewiąty Halvor Egner Granerud, trochę bardziej ustabilizowana sylwetka, ale cały czas mam wrażenie, że jeśli mówi się, że Stoch cały czas czego szuka, że jest tak bliziutko, tuż, tuż, no to Granerud jest zdecydowanie dalej, a te wyniki wcale nie są gorsze, znacznie gorsze. Dziesiąty Karl Geiger. Rewelacji nie było, ale to też był zawodnik, który właśnie złapał taką dziurę. Czy raczej właśnie nie był w tej dziurze, jeśli chodzi o wiatr, tylko dość mocno powiało mu z tyłu, ale to powiedzmy, że to dziesiąte miejsce jest troszeczkę niedoszacowany, można tak powiedzieć. I reprezentacja Polski dziewiętnasty Andrzej Stękała, jeden trening słabiutki, drugi bardzo dobry i dziewiętnaste miejsce, tak jak mówię, jeden zawodnik, który raczej, no wiaterek niezbyt mocny, a jeśli już to raczej z przodu. trzydziesty trzeci Paweł Wąsek, mogę powiedzieć to samo, ale występ w porządku, podobnie jak Stękały, bardzo w porządku, tutaj w porządku. czterdziesty drugi Jakub Wolny, no mocno średnio. czterdziesty ósmy Kubacki, no tak ledwo, ledwo do konkursu się dostał, naprawdę ledwo, ledwo, bo to był skok przeciętny. Znowu to odbicie gdzieś tam w górę uciekło i to podejście lądowania i samo lądowanie, nie dziwię się tam szesnastką, bo to było naprawdę słabe lądowanie, że sam Kubacki nie jest jakimś zawodnikiem wybitnym stylowo i nie prezentuje takiej formy jak Stoch, który mógłby tam zostać podciągnięty troszeczkę, jeśli chodzi o noty. No to to wyglądało tak, że czterdzieste ósme miejsce i Jukara i Żyła, no przyczyni się do tego, że jednak Kubacki w konkursie jest. Pięćdziesiąty piąty Murańka, raczej wiatr z tyłu, no ale też Wohlgenannt się wybronił jakoś, a jednak Murańka nie do końca. I sześćdziesiąty Piotr Żyła w ogóle nierówno wybił się z progu, lewa narta poszła niżej i w ogóle tej sylwetki nie ustabilizował, bo że się zdarzały różne przygody w przeszłości, ale nie takie, żeby on w ogóle nie był w stanie ustabilizować sylwetki w locie, bo nawet jak na progu działy się różne dziwne rzeczy, do powiedzmy trzydziestego metra za progiem, to on był w stanie dość szybko jednak ustabilizować pozycję w locie, a tutaj to nie miało miejsca. I z jednej strony no tak nie było średnio na treningach, ale no sześćdziesiąte miejsce, jeśli chodzi o Żyłę w kwalifikacjach, no to jest naprawdę przeciętny występ. Chociażby tutaj Daniel Wasiliew jest genialnym punktem odniesienia, chociaż swoją drogą akurat Daniel Wasiliew w tych kwalifikacjach zaprezentował się całkiem nieźle na swoje możliwości. Dalej Niemcy trzynasty, Markus Eisenbichler, występ powiedzmy w miarę, dwudziesty Paszke, dwudziesty pierwszy Laje, mogę powiedzieć to samo, dwudziesty ósmy Schmidt nieco poniżej oczekiwań i to samo Wellinger dwudziesty dziewiąty. Jeśli chodzi o Austrię, no to jedenasty Stefan Kraft, jeden z treningów, wygrany piętnasty Stefan, przepraszam, Daniel Huber, siedemnasty Manuel Fettner, dwudziesty dziewiąty Filip Aschenwald, trzydziesty pierwszy Daniel Tschofenig, czterdziesty szósty Ulrich Wohlgenannt, tak jak mówię, został wymieniony. Nie dziwię się, że była tutaj podmianka za Schiffnera i jednak w tym momencie się obronił. Jestem ciekaw, jak on będzie się prezentował w konkursie głównym, jeśli nie trafi właśnie na taką lutę w plecy. Zresztą ogólnie jak na Engelberg, no to warunki bardzo, powiedziałbym, nie wymagające, bo zazwyczaj tam było od metra do dwóch i pół metra na sekundę, a tutaj jednak, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać chociażby w sobotę, bo się okaże na przykład, że będzie zakres od metra na sekundę z tyłu do dwóch i pół i będzie mówić, ale miał świetne warunki, tylko piętnaście punktów dodanych za wiatr. Dalej, Norwegia, dwudziesty piąty Wilmstad, też raczej dobre warunki, jeśli chodzi o tego zawodnika, trzydziesty ósmy Forfang, czterdziesty Tande, pięćdziesiąty Fannemel, który też no cudem dostał się do serii i można powiedzieć, że z jednej strony a ten Forfang daleko, a ten Tande daleko, ale znowu trzech Norwegów w czołowej dziesiątce, jeśli chodzi o kwalifikacje. Dalej Słowenia, Cene dwunasty, znów utrzymany wysoki poziom w przeciwieństwie do Laniszka, czternasty Lauro Kos, raczej dobre warunki, jeśli chodzi o Kosa i trzydziesty piąty Lanišek, no gdzieś tam od połowy Wisły, no to Lanišek po prostu jest niepowtarzalny, czy raczej powtarzalny w tym negatywnym znaczeniu, bo jest to zawodnik od powiedzmy góry drugiej dziesiątki do właśnie gdzieś tam czwartej dziesiątki ma ten rozstrzał w tym momencie. Nie wiem, dlaczego jest aż tak wyraźny odchył od powiedzmy tego, co miało miejsce w Ruce, ale jest to bardzo ciekawy temat. No i pięćdziesiąty dziewiąty Domen Prevc, no trafił słabe warunki, bardzo krótki skok, ale ogólnie rzecz biorąc, patrząc na treningi, no to Domen jest zdecydowanie do wymiany przez Mogela, a być może nawet i całkowicie usunięcie, bo pewnie Mogel nabije to miejsce, jeśli chodzi o kwotę startową, ale nie dziwi się, jeżeli nawet Domen mimo tego siódmego miejsca no jednak nie zostanie w kadrze. Dalej Japonia, szesnasty Nakamura, występ na miarę oczekiwań. Yukiya Sato dwudziesty szósty, poniżej oczekiwań, ale raczej nie powyżej tego, co ogólnie w tym momencie sezonu prezentuje. trzydzieste miejsce Junshiro, spodziewałem się troszeczkę więcej. czterdziesty dziewiąty Daiki Ito, no od kilku tygodni Daiki Ito no prezentuje się właśnie tak na piątą dziesiątkę i na niezbyt pewne przechodzenie kwalifikacji. I pięćdziesiąty drugi Keiichi Sato, no nie trafił dobrze z warunkami, ale też Keiichi znów zaczyna prezentować niezbyt satysfakcjonujący poziom i powiedziałbym, że tutaj może Rena Nikaido by warto spróbować, ale jeśli chodzi o Japończyków, no to raczej takie roszady nie są zbyt często spotykane. No i Szwajcaria zaszalała z grupą krajową, aż dwóch zawodników wystawili w kwocie krajowej, no ale nie jest to dziwne, no bo nikt więcej nie ma prawa startu w Pucharze Świata. dwudziesty pierwszy Simon Ammann, występ w porządku, to samo Deschwanden dwudziesty siódmy, Dominik Peter trzydziesty piąty, całkiem niezły występ, chociaż spodziewałem się w Szwajcarii od Petera odrobinkę więcej, chociaż od Deschwandena szczerze mówiąc też i wyraźnie odstający. pięćdziesiąty siódmy Andreas Schuler i sześćdziesiąty drugi Sandro Hauswirth i to właśnie tak wyglądało na treningach, więc z jednej strony szpica, tak jak mówiłem, Szwajcarii jest mocna, ale im dalej w las, tym gorzej. Warto zauważyć, że Mańkow, który zaliczył upadek, jest i przed Schulerem, i przed Hauswirthem. I Rosja, osiemnasty Klimow, całkiem nieźle na treningach, a tutaj raczej warunki pomogły i niezłe lądowanie jak na Klimowa, wydaje mi się, że ostatnio ten element nieco podciągnął. dwudziesty trzeci Sadrejew jest nieźle w kwalifikacjach, trzecia dziesiątka, na treningach była pierwsza i druga dziesiątka, więc zanosi się na to, że Sadrejew znów będzie miał jakiś całkiem niezły występ. czterdziesty czwarty Michał Nazarow, no dostał się do konkursu, to samo Trofimow czterdziesty piąty, no i Mańkow. Jeden trening, no ledwo, ledwo byłby na przemknięcie kwalifikacji, drugi na dwudziestym miejscu, tutaj skok dobry, ponad sto dwadzieścia metrów, ale upadek i jeszcze tego niewiele zabrakło, żeby dostał się do konkursu głównego. Jeśli chodzi o pozycję, bo jeśli chodzi o punkty, no to było tam kilkanaście punktów różnicy między pięćdziesiątym a pięćdziesiątym czwartym zawodnikiem, ale no to jest po prostu piękny przypadek. Jak nie dyskwalifikacja, to pięćdziesiąte pierwsze miejsce, jak nie pięćdziesiąte pierwsze miejsce, no to upadek i pięćdziesiąte czwarte miejsce w kwalifikacjach. Po prostu piękna sprawa. Dalej, Finlandia ze Estonią, trzydziesty czwarty Niko Kytosaho i to nikogo nie dziwi, też raczej warunki dobre.
I Estończyk jeden w konkursie, ale nie Aigro, który został zdyskwalifikowany, tylko Kevin Malcew i to na trzydziestym szóstym miejscu, a po treningach nie wydawało się, żeby Malcew miał tutaj jakoś zaszaleć, a trzydzieste szóste miejsce w kwalifikacjach, no to jednak jest zaskoczenie in plus dość poważne. Dalej Ameryka Północna, Boyd Klaus trzydziesty drugi, też raczej warunki powiedzmy całkiem niezłe, a Dean to bardzo niezłe warunki, trzydzieste ósme miejsce, Bickner pięćdziesiąty trzeci, no i Soukup, no po prostu to jest cały czas zawodnik na poziom Fiskapu. Po prostu tak spóźniony skok dosłownie spadł z progu, no i nie dziwię się, że tam nawet do setnego metra chyba nie doleciał. No bardzo przeciętny występ, jeśli chodzi o tego zawodnika. I szeroko pojęta reszta świata, czterdziesty pierwszy Koudelka, czterdziesty trzeci Zografski. Ogólnie bardzo cieszę się, że Koudelka wrócił i to od razu wraca w całkiem niezłym stylu, bo jest wyżej od Volgenanta. Ja wiem, jakie Volgenant miał warunki, ale no cieszy, że te czeskie skoki jakoś tam istnieją, jeśli chodzi o męskie wydanie, bo Polaszek, no to odbicie mu gdzieś tam uciekło w górę, ale o tym później. I czterdziesty siódmy Kalinczenko, no pojedyncze skoki Kalinczenki są całkiem, całkiem niezłe. Nie spodziewałem się takiej poprawy względem Wisły, bo w Wiśle to wyglądało tak, że no nie ma żadnej nadziei, żeby tam nawet Ukrainiec się zakręcił koło kwalifikacji. A tutaj całkiem niezła próba i kwalifikacji. pięćdziesiąty pierwszy Alessandro Badbi. No pojedyncze skoki Badbiego są naprawdę niezłe i to takie na momentami nawet dość pewne przebnięcie kwalifikacji, ale jednocześnie no zdarzają się też skoki słabsze, chociaż ten konkretny występ sześćdziesięciu dziewięciu zawodników, wiem, że mniej klasyfikowanych, ale pięćdziesiąte pierwsze miejsce. Badbi skacze naprawdę nieźle i praktycznie za każdym razem lepiej od Contamine. pięćdziesiąty szósty Daniel Wasiliew i jestem usatysfakcjonowany pozycją Wasiliewa, no bo troszeczkę zawodników wyprzedził i występ był w porządku. Wiem, że było daleko od kwalifikacji, ale jak na tego zawodnika oczekiwania versus rzeczywistość, no to jest raczej dość zadowalający rezultat. pięćdziesiąty ósmy Wiktor Polaszek, gdzieś mu to odbicie uciekło w górę i znowu chcę czasami powiedzieć, że Polaszek rokuje, ale naprawdę jak czasami oglądam wyniki treningów, a na przykład tych kwalifikacji, no to po prostu, no co ja mam powiedzieć na obronę Polaszka w tym momencie i w zasadzie też na obronę Wasi Bajcza. sześćdziesiąty pierwszy Mati Contamine, sześćdziesiąty trzeci Siergiej Tkaczenko, sześćdziesiąty czwarty Feldoran, pozycję niżej Kaczyna i sześćdziesiąty siódmy Choi, no po prostu te skoki Choia, mam wrażenie, że one są jeszcze poziom niżej niż Soukupa. No momentami no po prostu tak króciutkie skoki, tak dziwnie wygląda jego odbicie i pozycja w powietrzu, że no wygląda kompletnie jak junior, jak nie wiem, czternastolatek i to taki nie jakiś mega rokujący typu Rok Masle kilka lat temu, tylko po prostu do bólu przeciętny junior. No i dyskwalifikacja Andrzeja Waskuła. No i tak już bardzo skrótowo, rywalizacja pań w Ramsau, wygrywa Kramer, dalej Althaus, Bogataj, Takanashi, Klinec, Križnar, Iraško, Stolc, Pilkelnik, Tamniam Bierset i Yuki Seto. Ogólnie rzecz biorąc konkurs taki, no raczej wiatr z tyłu, ale no zróżnicowany. Križnar okolice zera i wyrównany rekord skoczni dziewięćdziesiąt sześć metrów, a taka Klinec no to ponad metr na sekundę z tyłu, więc tutaj warunki były, powiedziałbym, nie do końca stabilne. I czołówka taka, jakiej można się spodziewać, czyli Kramer, zaraz za nią Althaus, Bogataj znów na podium, Takanashi znów blisko podium w czołówce i Klinec, i Križnar, i Iraško, i Pinkelnik na końcu pierwszej dziesiątki, i Eder blisko kręcąca się.
Pierwszej dziesiątki, ale to jest raczej typowe na obiekt normalny, a jeśli chodzi o reprezentację Polski, no to powiem tylko tyle. Szósta dziesiątka kwalifikacji. To tyle. Do usłyszenia.